Cześć, w tym poradniku pokażę Wam, jak zrobić automatyczne działo, które będzie strzelać na ogromną odległość i samo mm, włączało pocisk, w, jak z najlepszym timingiem. Tak, potrzebny nam będzie materiał, z którego będziemy budować działo. Ja sobie wziąłem, znaczy zespawnowałem y, meta, bloki z, z metalu. No, no dobra. Y, wiaderko z wodą, przyciski, raczej jeden, redstone, T N T i repeater. Więc zaczynamy budowę. Potrzebne będzie miejsce i budujemy. Ja zazwyczaj buduję tak działo, że to też jeszcze w razie czego jak wybuchu. I to ładnie wygląda. No i budujemy aż do końca. Ciach, ciach. Tak. Teraz już możemy wywalić wiaderko, bo na nic nam nie będzie potrzebne. I możemy wziąć płytki. Chodzi mi o płytki po prostu half step. Dobra, myślę. Tak. Ja akurat się zbytnio przygotowałem. I źle zrobiłem. Okej. I wstawiamy tu. Głupi kurczak zamorduje. Okej. Więc tak, już mamy mniej więcej zarys działa. Teraz tylko tak. Lub większy nie możemy tam na dole też włożyć. I w razie jakiegokolwiek wybuchu nie zniszczy nam całkowicie działa. Dobra, teraz chcemy przycisk gdzieś blisko, czyli tu, gdzie najłatwiej. Więc dajemy yy, ciągniemy takie coś. Tutaj robimy też poziom. Tak, i to mniej więcej na tyle. Tutaj dajemy repeater. I prowadzimy redstone. Uwaga, nie do końca. <clears throat> Automatyczne działo nie może mieć do końca. Z powodu, że od razu się odpala pocisk. Musi być jedna kratka przed.
Tak. Tak. Tu buton dajemy. Teraz sprawdzamy, czy wszystko działa, czy wszędzie dochodzi redstone. Tak. Wszystko jak w najlepszym porządku. Teraz system, który będzie automa- automatyzował to działo. Mm, to będzie dziewięć repeaterów. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak. Jak one mają być ustawione? Wszystkie oprócz jednego mają być ustawione na trzy, czyli raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. To można dać też jeden. Tak jak jeszcze lepszego timingu. Ale to już nie można lepiej chyba nawet zrobić. Ok, więc mamy takie coś. Tutaj robimy prowadnicę, bo to przypadkiem nam nie spadło. Ok, i możemy ładować. Ok. No i tak. I teraz tan taradan. Świetne działo z timingiem. Ok, teraz zrobię parę poziomów i wrócę. Dobra, mamy działo wielopoziomowe? Czteropoziomowe. To już jest naprawdę silne działo. Do pięciu się około robi poziomów, dalej się nawet chyba nie da oprócz... Czy da się, trudno. Tak, więc najlepiej robić czteropoziomowy, jest taki optymal. Tak, tak. Wszystko ładnie poszło. Bum. Teraz wystrzelę siebie. Tylko kot na nieśmiertelność. Mhm. I teraz ładujemy. Tyk, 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 tyk. Oczywiście może eksperymentować samemu, nie? Można na przykład tu dodać klocek, żeby na przykład leciało bardziej poziomo, a nie w górę. Można też podwyższyć to, tak żeby leciało bardziej w górę niż poziomo. Jak sobie chcecie, nie? Teraz ja się wystrzeliwuję. A wszystko ładnie. Boom! Możemy podziwiać teraz widoki.
Dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie. No. Cześć.